Jestem przekonany, że po tym jak poznałeś rys historyczny Ruby i frameworka Ruby on Rails, utwierdziłeś się w przekonaniu, że warto inwestować swój czas w tę technologię. Ale zanim napiszemy pierwszą linijkę kodu, powiem kilka słów o tym, jak najlepiej uczyć się tych technologii, aby nauka była dla Ciebie jak najbardziej efektywna. Mogłoby się wydawać, że powinieneś najpierw poznać Ruby jako język programowania, żeby móc zacząć tworzyć jakieś aplikacje webowe z wykorzystaniem Rails. Tymczasem to nieprawda. Wystarczy, że poznasz zupełne podstawy Ruby, aby rozpocząć swoją przygodę z Rails. I to jest rekomendowana przeze mnie droga, którą będę stosował właśnie w tym kursie. Języki programowania wręcz trzeba uczyć się w praktyce, bo tylko tak można natknąć się na realne przypadki i tylko tak można nauczyć się rozwiązywać realne problemy. Zatem praktyka. Już za chwilę poznamy konsolę Rubiego, w której to zaczniemy pisać bardzo proste programy i bardzo zachęcam Cię do tego, żebyś to robił, żebyś przekopiowywał kod, żebyś próbował go modyfikować, bawił się z tym kodem. Wszelkiego typu interakcje z kodem są bardzo wskazane, żeby się zaznajomić, żeby zobaczyć, jakie wyniki powstają po Twoich modyfikacjach. Kiedy już nieco zaznajomisz się z kodem, warto poszerzać swoją wiedzę i oprócz tego kursu istnieje mnóstwo źródeł, z których możesz to robić. Do podstawowych należą książki. Tutaj chciałbym dwie wyróżnić. Jest to Agile Web Development with Rails 5 i The Rails 5 Way. Jest ich znacznie więcej, są niektóre bardzo specjalizowane. W momencie, kiedy osiągniesz już odpowiednie umiejętności, warto po nie sięgnąć. Jest bardzo dużo kanałów na YouTubie, w których specjaliści tłumaczą, jak pewne rzeczy zrobić, jak pewne problemy obejść. Jest nawet podcast, The Rails Podcast. Zachęcam Cię też do subskrypcji newsletterów, takich, które gromadzą wiadomości o Ruby, o Rails i na przykład raz w tygodniu wysyłają tak zwany digest, czyli skrót najważniejszych rzeczy, które się w tym świecie wydarzyły. Jest Medium, są różnego typu blogi, które można czytać. W dobie internetu naprawdę mamy mnóstwo możliwości poszerzania swojej wiedzy. Ale pamiętaj, nie powinieneś tylko i wyłącznie dążyć do tego, żeby gromadzić wiedzę. Natychmiast spróbuj używać ją w praktyce, tylko wtedy może się w jakiś sposób utrwalić. Bardzo dobrą metodą jest udział w projektach open source. Wówczas nie tylko możesz doskonalić swój warsztat, ale również uczyć się od najlepszych w branży, jak oni rozwiązują problemy programistyczne. Pamiętaj, nie bój się pytać. Każdy kiedyś był początkujący, każdy kiedyś zaczynał. Są takie serwisy jak stackoverflow.com czy nawet fora, na których bez problemu możesz zadać pytanie. Pamiętaj, by dostarczyć maksymalnie dużo informacji o tym, w jakich okolicznościach na przykład pewien problem się wydarzył, z którym nie możesz sobie poradzić. Jestem przekonany, że dostaniesz wyczerpujące odpowiedzi.
Pamiętasz, jak na początku, kiedy mówiłem o historii Rubiego, wspominałem, że pierwotnym zamysłem Matza, kreatora, twórcy Rubiego, było stworzenie takiego środowiska, które by sobie pomagało i wzajemnie się wspierało. Mam wrażenie, że w dużej mierze się to udało i właśnie takie jest środowisko Ruby i Ruby on Rails. Każdy może zadać pytanie i niezależnie od tego, czy jest początkujący, czy zaawansowany, może spodziewać się odpowiedzi, która pomoże mu. Wiele problemów, na które się natkniesz, to są problemy, które ktoś już miał, więc tym bardziej zasadne jest pytanie. Podsumowując, jak najszybciej ćwicz wszystko w praktyce. Nie musisz bardzo dobrze znać Rubiego, żeby zacząć tworzyć cokolwiek w Ruby on Rails. Ja zresztą tak właśnie robiłem, równolegle uczyłem się Rubiego i Railsów. Po drugie, poszerzaj swoją wiedzę. Masz naprawdę szereg możliwości w internecie, począwszy od książek, a na podcaście skończywszy. Spróbuj tak nabytą wiedzę natychmiast wdrażać w życie, chociażby uczestnicząc w projektach open source'owych i nie bój się pytać, kto pyta, nie błądzi.